W pałacach, gdzie każdy krok jest obserwowany, a każdy wybór stylizacji analizowany przez prasę i społeczeństwo, odzież może stać się nie tylko symbolem prestiżu, ale również zarzewiem konfliktu. Brytyjska rodzina królewska, znana ze swojej skrupulatności i etykiety, po raz kolejny trafia na nagłówki gazet. Jednak tym razem nie za sprawą wielkiej gali czy wystąpienia, ale garderoby królowej Camilli. Gdy członkowie Straży Królewskiej, odpowiedzialni m.in. za logistykę i zabezpieczenie rezydencji królewskich, dokonali rutynowego przeglądu magazynów z odzieżą w zamku Windsor, nie spodziewali się, że jedno z najzwyklejszych działań doprowadzi do rodzinnego kryzysu. To, co znaleziono w prywatnej szafie Camilli, wywołało nieoczekiwaną reakcję księżniczki Anny. Reakcji, która nie mieści się w pałacowych konwenansach. Tajemnicze otwarcie drzwi do szafy Camilli, na pozór był to zwyczajny dzień w zamku Windsor, jednym z najbardziej strzeżonych i majestatycznych pałaców Wielkiej Brytanii. Ruch służb pałacowych, szmer rozmów między pokojówkami, przemykające w milczeniu sylwetki oficerów Straży Królewskiej. W tym właśnie miejscu, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością w każdej szczelinie marmuru i aksamitnego zasłonienia, rozpoczęło się coś, co z biegiem godzin miało nabrać wymiaru symbolicznego konfliktu. Jak co roku, zgodnie z procedurą zarządzania rezydencjami królewskimi, odbywała się inwentaryzacja wyposażenia, w tym garderób, archiwów i pomieszczeń pomocniczych. To zadanie, z pozoru nudne i czysto administracyjne, realizowane jest przez wykwalifikowane zespoły przy Królewskiej Straży, często wspomagane przez służby cywilne, konserwatorów i osobistych doradców. Tego dnia, według wewnętrznych protokołów, do których dotarliśmy, wyznaczono sekcję C3, odpowiedzialną za apartamenty królowej małżonki Camilli. Dowodził nią starszy podporucznik Marcus F., który od lat słynie z bezkompromisowej dokładności i zamiłowania do porządku. Praca zespołu przebiegała bez większych komplikacji aż do momentu, gdy uwagę techników zwróciła niepozorna komoda z podwójnymi drzwiami, umieszczona w narożnym pomieszczeniu apartamentu. Nie była ona ujęta w oficjalnym spisie, co natychmiast wzbudziło ciekawość i potrzebę interwencji. Po uzyskaniu zgody z biura zarządcy zamku i zapewnieniu odpowiedniego nadzoru, przystąpiono do otwarcia mebla.
Nie spodziewaliśmy się niczego wyjątkowego. Zazwyczaj są tam suknie, nieużywane futra, czasem rzeczy przekazane przez projektantów, relacjonuje jeden z pracowników technicznych, który zastrzega sobie anonimowość. Tym razem jednak sytuacja miała potoczyć się zupełnie inaczej. Wnętrze komody kryło bogato uporządkowaną kolekcję ubrań. Każda sztuka odzieży owinięta w jedwabny materiał, opisana datą i lokalizacją wydarzenia, w którym została użyta. Były tam kreacje z wizyt państwowych, suknie z balów w Clarence House, płaszcze noszone podczas zimowych nabożeństw w Sandringham. Wszystko skatalogowane zgodnie z najwyższymi standardami. Ale to, co wywołało natychmiastową konsternację, leżało na samym dnie szuflady. Starannie zapakowany, z wyszywanymi inicjałami AR i herbem królewskim, znajdował się tam mundur jeździecki. Nie byle jaki, lecz ten, który księżniczka Anna nosiła w trakcie uroczystych defilad podczas Trooping the Colour w latach 90. Ubranie było kompletne, od butów po pelerynę z czerwonego sukna. Dołączony do zestawu list, spisany na papeterii z herbem Elżbiety II, sugerował, że mundur został zwrócony do przechowania w okresie przejściowym między remontami stajni królewskiej a nową organizacją mundurów ceremonialnych. Problem polegał na tym, że według protokołów mundur ten powinien znajdować się w prywatnym archiwum w Gatcombe Park, wiejskiej rezydencji Anny, a nie w apartamencie królowej małżonki. Wewnątrz zespołu rozpoczęła się szybka wymiana opinii. Czy ktoś celowo przeniósł rzeczy? Czy był to błąd administracyjny? A może, jak sugerowali niektórzy, przejaw dominacji terytorialnej w nowym porządku dworskim? Jak mówi osoba bliska zespołowi porządkowemu, garderoby na poziomie królewskim są bardziej niż tylko miejscem przechowywania. To świątynie symboli. Przeniesienie czyjejś odzieży, zwłaszcza ceremonialnej, bez zgody właściciela, może być odczytane jako osobista zniewaga. Nie jest tajemnicą, że relacje między Camillą a Anną zawsze były, delikatnie mówiąc, chłodne. Choć obie kobiety służyły monarchii na swój sposób, ich style, wartości i lojalności często się rozmijały. Anna, jako jedyne dziecko Elżbiety II, niezamieszane w skandale, zawsze postrzegana była jako filar konserwatyzmu i wojskowej dyscypliny. Camilla, choć zyskała akceptację publiczności po wielu latach, nadal postrzegana jest przez część dworskich jako outsiderka. Nie bez znaczenia pozostaje też fakt, że Camilla przejęła po królowej Elżbiecie wiele przywilejów, w tym prawo do korzystania z apartamentów, które wcześniej zajmowała właśnie Anna. Sprawa munduru trafiła do oficera dyżurnego Straży Królewskiej, który natychmiast sporządził raport i przesłał go do biura etykiety pałacowej.
Według informacji uzyskanych przez nasz zespół, w ciągu 24 godzin informacja o znalezisku dotarła do księżniczki Anny. Reakcja, jak się później okaże, była szybka i zdecydowana. To, co zaczęło się jako rutynowa inwentaryzacja, w rzeczywistości stało się punktem zapalnym dla głębszych napięć wewnątrz rodziny królewskiej, napięć, które narastały od koronacji Karola III i których symbolem, zupełnie nieoczekiwanie, stał się mundur jeździecki. W kolejnych dniach cicho zaczęto zadawać pytania. Kto naprawdę zarządza przestrzenią pałacową? Czy Camilla wykorzystuje swoją pozycję, by symbolicznie zaznaczyć terytorium? I najważniejsze, jak zareaguje Anna, kobieta, która przez dekady znana była z powściągliwości, ale również z żelaznych zasad? Między symboliką a zdradą, analiza stylu i przekazu. W świecie monarchii, gdzie każdy gest ma znaczenie, a każdy element stroju podlega wielowarstwowej interpretacji, garderoba nie jest tylko zbiorem ubrań, to manifest wartości, tożsamości i pozycji w hierarchii. W tym kontekście odnalezienie munduru ceremonialnego księżniczki Anny w prywatnej szafie Camilli było czymś więcej niż zwykłym nieporozumieniem. Stało się punktem wyjścia do analizy głębszego konfliktu, którego korzenie sięgają lat 90. Camilla kontra Anna. Starcie dwóch kodów tożsamości. Na pierwszy rzut oka Camilla i Anna reprezentują zupełnie różne światy. Camilla, uosobienie współczesnego kompromisu monarchii z nowoczesnością, kobieta, która przeszła długą drogę od trzeciej osoby w małżeństwie do królowej małżonki, symbolizuje pragmatyzm i adaptację. Jej styl, kobiecy, miękki, inspirowany angielską arystokracją, często z nutą dekadencji, został starannie wykreowany na potrzeby nowego wizerunku monarchii za panowania Karola III. Anna z kolei, córka Elżbiety II i księcia Filipa, od młodości znana była z rygoru, niechęci do celebryckiego stylu życia i niezależności. Jej garderoba od dekad to hołd dla prostoty, funkcjonalności i tradycji. Wystarczy spojrzeć na jej mundury wojskowe, tweedowe marynarki czy minimalistyczne kapelusze. Wszystko podporządkowane zasadom etykiety i służby. Anna ubiera się jak oficer, nie jak księżniczka, pisała w 2016 roku dziennikarka modowa The Guardian. To właśnie dlatego odnalezienie jej prywatnego munduru z osobistym monogramem w szafie należącej do Camilli wywołało tak duże napięcie. Symboliczna inwazja czy błąd logistyki? Ekspertka do spraw monarchii i autorka książki Szaty Królewskie – Historia poprzez ubrania, dr Isobel Carmichael komentuje. W kulturze dworskiej nie istnieje pojęcie zwykłego ubrania.
Każdy przedmiot niesie w sobie zakodowaną hierarchię, emocje, a często również wspomnienie wydarzenia, które go zdefiniowało. Jeśli więc mundur ceremonialny, należący do jednego z najstarszych członków rodziny królewskiej, zostaje przeniesiony, świadomie bądź nie, do przestrzeni królowej małżonki, jest to de facto akt o znaczeniu symbolicznym. Akt, który może być odczytany jako zawłaszczenie lub, co gorsza, zatarcie granic lojalności wobec zmarłej królowej Elżbiety II, matki Anny. Dr Carmichael dodaje, Elżbieta II przez lata dbała, by Anna zachowała status jedynej kobiety w rodzinie królewskiej z pełnymi insygniami wojskowymi. Mundur ten był nie tylko symbolem, ale dowodem zaufania. Camilla, jako małżonka króla, ma własne przywileje, ale nigdy nie była częścią tej wojskowej tradycji. Czy zatem odnalezienie munduru w jej apartamencie to próba reinterpretacji ról w rodzinie królewskiej? Czy raczej logistyczny chaos wynikający z przeprowadzek po śmierci królowej? Jedna z byłych stylistek królowej Camilli, pracująca dla pałacu do 2023 roku, sugeruje prostsze wyjaśnienie. W czasie pandemii wiele rzeczy było przenoszonych w pośpiechu. Zbiory odzieżowe mieszano, przechowywano tymczasowo, nie zawsze z zachowaniem protokołu. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby ten mundur trafił tam przez przypadek. Jednak nawet jeśli było to niezamierzone, milczenie Camilli po całym zdarzeniu budzi pytania. Według źródeł zbliżonych do pałacu Clarence House, królowa małżonka miała być zaskoczona, ale nie uznała sytuacji za priorytet. To z kolei zostało odebrane przez otoczenie Anny jako lekceważenie. Moda jako narzędzie dominacji? Od lat obserwatorzy życia królewskiego podkreślają, że ubiór bywa najcichszą, lecz najskuteczniejszą formą walki o wpływy. W czasach Elżbiety II każda stylizacja była konsultowana z zespołem etykiety, tak by nie zaszło żadne przypadkowe powtórzenie lub dominacja. Obecnie, pod rządami Karola III i Camilli, wiele z tych protokołów zostało rozluźnionych. Młodsze pokolenie, w tym księżna Kate czy Meghan w przeszłości, również testowały granice mody królewskiej. Ale między eksperymentowaniem a nieautoryzowanym przejęciem odzieży ceremonialnej jest zasadnicza różnica. Jak zauważa profesor Jonathan Mallory z Uniwersytetu Oksfordzkiego. W monarchii każdy szczegół jest architekturą znaczeń. Mundur Anny to nie tylko tkanina, to historia, lojalność i przekaz wartości. Jego obecność w szafie Camilli stawia pytania o to, kto dziś pisze tę historię na nowo. Dla opinii publicznej, która przyzwyczaiła się do spokoju i dystynkcji Anny, cała sytuacja może wydawać się mało znacząca.
Jednak dla pałacowych insiderów jest to sprawa o wielkim ciężarze emocjonalnym, być może większym niż ktokolwiek się spodziewał. Napięcia narastają. I nie tylko w garderobie. Podobne zdarzenia, choć rzadziej ujawniane, miały miejsce również w przeszłości. W latach 80. podczas wewnętrznego sporu między księżną Dianą a Camillą, jeszcze jako prywatną osobą, również doszło do kontrowersji związanych z akcesoriami i prezentami królewskimi. Wówczas jednak sprawę zatuszowano, unikając skandalu. Tym razem jednak sytuacja dotyczy dwóch kobiet, które oficjalnie reprezentują monarchię. I każda z nich ma swoich zwolenników wewnątrz struktur dworskich. Czy styl i moda mogą stać się orężem w walce o wpływy? Czy możliwe jest, że Camilla, nawet nieświadomie, podjęła grę o symboliczne podporządkowanie księżniczki Anny? Wszystko wskazuje na to, że odpowiedź poznamy w dalszym ciągu tej historii, gdy Anna zdecyduje się na swój własny ruch. Reakcja księżniczki Anny, cichy bunt czy otwarte ostrzeżenie? Choć przez całe życie księżniczka Anna unikała dramatów i skandali, to jej reakcje, gdy już następują, zawsze są precyzyjnie przemyślane, stanowcze i pozbawione emocjonalnych ekscesów. W odróżnieniu od bardziej impulsywnych członków rodziny królewskiej, Anna nie wyraża sprzeciwu słowami, lecz gestami. I właśnie w tej logice należy interpretować jej odpowiedź na incydent garderobiany związany z królową małżonką Camillą. Wiadomość o mundurze i natychmiastowa cisza. Według kilku niezależnych źródeł z kręgów bliskich rodzinie królewskiej, Anna dowiedziała się o obecności swojego munduru jeździeckiego w apartamencie Camilli nie od urzędników pałacowych, lecz od pracownika stajni w Gatcombe Park, jej prywatnej rezydencji. Młody koniuszy, który pełnił praktyki w Windsorze, przekazał informacje w dobrej wierze, nieświadom ich potencjalnych konsekwencji. Jak relacjonuje osoba z otoczenia Anny, nie wybuchła gniewem, nie zrobiła żadnego komentarza, spojrzała, podziękowała i zamknęła drzwi gabinetu. Przez kolejne 2 doby nie nastąpił żaden oficjalny ruch. Jednak wewnętrzny system komunikacji rodzinnej, bazujący na prywatnych kurierach i dyskretnych asystentach, został błyskawicznie uruchomiony. Anna wystąpiła o audiencję w zamku Windsor, z pozoru w sprawach technicznych. Spotkanie za zamkniętymi drzwiami, 17 minut, które wstrząsnęły apartamentem. Spotkanie między Anną a Camillą odbyło się w porannych godzinach. Nie było oficjalnie odnotowane w kalendarzu królewskim, a jego przebieg owiany jest tajemnicą. Wiadomo jedynie, że trwało dokładnie 17 minut, według zegarka oficera ochrony przy drzwiach.
Relacje świadków sugerują, że to, co zostało powiedziane, choć wyrażone z typowym dla Anny chłodem, miało siłę ostrzeżenia. Były doradca Elżbiety II, Lord Thomas Newbury, komentuje: Anna ma tę rzadką zdolność do wyrażania niezgody bez użycia ani jednego podniesionego tonu. Jeśli mówi „to nie przystoi”, to w jej ustach równa się politycznemu ultimatum. Nieoficjalnie mówi się, że księżniczka zadała Camilli pytanie, czy to był przypadek, czy intencja, i czekała na odpowiedź. W zamian otrzymała ponoć wymijające zapewnienie o niewiedzy i logistycznym błędzie. To nie wystarczyło. Jeszcze tego samego dnia Anna opuściła Windsor bez udziału w wspólnym lunchu rodzinnym i wróciła do Gatcombe Park. Ciche kroki buntu, odwołania i nieobecności. W ciągu tygodnia po spotkaniu Anna odwołała trzy zaplanowane wystąpienia publiczne, między innymi udział w dorocznej wystawie rolniczej w Devon oraz ceremonii wręczenia odznaczeń Royal College of Veterinary Surgeons. Nie podano przyczyn absencji, a rzecznik księżniczki wydał jedynie lakoniczne oświadczenie o reorganizacji terminarza. Jednocześnie w kręgach pałacowych szybko rozeszła się wieść o symbolicznym zawieszeniu aktywności przez księżniczkę. Jak zauważył komentator królewski Philip Grant, dla Anny rezygnacja z obowiązków to jak zdjęcie insygniów. Jeśli decyduje się na taki krok, znaczy to, że sytuacja zaszła wyjątkowo daleko. Wewnętrzne źródła pałacu Buckingham potwierdzają, że po tym geście król Karol III sam próbował skontaktować się z siostrą, wysyłając jej ręcznie pisany list, formę korespondencji zarezerwowaną wyłącznie dla spraw osobistych o dużej wadze. Treść listu pozostaje nieznana, jednak wiadomo, że odpowiedź Anny była zwięzła i formalna. Wewnętrzny podział? Rysy w dynastii Windsorów. Od śmierci królowej Elżbiety II jedność rodziny królewskiej była przedstawiana jako nadrzędna wartość. Wizerunkowo Karol III, Camilla, William i Kate mieli tworzyć spójną, nowoczesną monarchię. Anna, choć mniej medialna, była postrzegana jako instytucja w instytucji, osoba ciesząca się zaufaniem zarówno elit wojskowych, jak i starszego pokolenia Brytyjczyków. Tymczasem sprawa munduru po raz pierwszy ujawniła ukryte napięcia. Jak mówi jeden z byłych członków personelu królowej Elżbiety, to nie jest konflikt o materiał, to spór o pamięć, lojalność i prawo do historii. Camilla, świadomie lub nie, Dotknęła fundamentu tożsamości Anny. Niektórzy obserwatorzy idą dalej, sugerując, że Anna mogłaby, choćby pośrednio, ograniczyć swoją aktywność publiczną w dłuższym okresie, a nawet zrezygnować z niektórych patronatów, jeśli nie zostanie wydane wyjaśnienie lub gest pojednawczy. Gest milczenia, który mówi więcej niż 1000 słów. Charakterystyczne dla całej sytuacji jest to, że żadna ze stron nie zdecydowała się na publiczny komentarz. Żadna ze służb prasowych nie wydała oświadczenia, a media pałacowe, w tym oficjalny profil The Royal Family, całkowicie przemilczały temat. Jednak eksperci zgodnie zauważają, że w monarchii milczenie bywa najgłośniejszym językiem. Kiedy Anna przestaje się pojawiać, a Camilla nadal reprezentuje monarchię u boku Karola, wówczas linia podziału staje się bardziej widoczna niż kiedykolwiek. Echo w pałacu. Co dalej z hierarchią monarchii? Kiedy monarchia opiera się na rytuale, protokole i nieskazitelnej dyscyplinie symboli, każdy gest, nawet tak pozornie błahy jak obecność munduru w nie swojej szafie, może spowodować pęknięcia w pałacowych murach. Dziś, po ciszy księżniczki Anny, niezręcznej reakcji Camilli i milczeniu pałacu Buckingham, pytanie brzmi, czy mamy do czynienia z chwilowym napięciem, czy z początkiem cichego przetasowania sił? Król Karol III. Mediator czy bezradny obserwator? Król Karol III, mimo że objął tron z dużym poparciem społecznym, od zawsze był bardziej intelektualistą niż arbitrem. Jako człowiek sztuki i ekologii unikał konfrontacji wewnątrzrodzinnych, a konflikty rozwiązywał raczej przez dystans niż stanowczość. Tym razem jednak stanął przed sytuacją, której nie można przeczekać. Według źródeł zbliżonych do doradców królewskich, Karol był wyraźnie poruszony reakcją Anny. Pomimo że pozostaje lojalny wobec swojej żony, zdaje sobie sprawę z tego, jak wielką wartość symboliczną i instytucjonalną niesie za sobą postać jego siostry. Jak twierdzi jeden z jego byłych sekretarzy, Karol wie, że Anna to ostatni bastion stylu Elżbiety II. Jeśli ją straci, wizerunkowo lub faktycznie, to straci coś, co jego matka budowała przez dekady. Nieoficjalnie mówi się, że król miał rozważać wystosowanie prywatnego zaproszenia do Anny na wspólne spotkanie z Camillą i zamknięcie sprawy w rodzinie. Jednak duma, protokół i konieczność unikania przecieków sprawiają, że każda decyzja musi być wyważona z chirurgiczną precyzją. Camilla, rosnące wpływy, topniejąca cierpliwość, królowa małżonka, mimo wcześniejszych lat kontrowersji, zdołała ugruntować swoją pozycję dzięki lojalności wobec króla i aktywności publicznej. Jej styl, ciepły, uśmiechnięty, a zarazem dystyngowany, zdobył sympatię znacznej części Brytyjczyków.
Ale wewnątrz pałacu, jak donoszą pracownicy niższego szczebla, coraz częściej mówi się o dominacji Camilli. Jej apartamenty rozrosły się, wpływ na wybory kadr wzrósł, a relacje z prasą są znacznie bardziej kontrolowane niż za czasów Elżbiety II. Pojawiają się też głosy, że Camilla otacza się gronem lojalnych doradców, którzy marginalizują rolę Anny i innych starszych przedstawicieli dynastii. Sprawa munduru, nawet jeśli była przypadkiem, wpisuje się więc w większą narrację o przesuwaniu akcentów władzy symbolicznej. Anna, samotna strażniczka tradycji? Dla wielu Brytyjczyków księżniczka Anna jest jedyną osobą w rodzinie królewskiej, która pozostała w 100% wierna modelowi monarchii reprezentowanemu przez Elżbietę II. Służba ponad ambicje, lojalność ponad PR, obowiązek ponad emocje. Jej nieobecność na oficjalnych wydarzeniach, milczenie w sprawie munduru i nagłe wycofanie z kilku patronatów są sygnałem, który czytają nie tylko dziennikarze, ale i przedstawiciele armii, tradycyjnych organizacji, a nawet zagraniczne dwory. Niektórzy obserwatorzy sugerują, że Anna może zdecydować się na półoficjalne wycofanie się z życia publicznego, nie jako gest buntu, ale jako forma wewnętrznego protestu. Taka decyzja miałaby ogromne konsekwencje. Wiele z patronatów Anny, np. Royal College of Nursing, British Horse Society, to instytucje z ogromną historią i wpływami. Rezygnacja z ich reprezentacji byłaby odebrana jako cios dla ciągłości monarchii. Prasa i opinia publiczna, narastające napięcie. Choć temat nie trafił jeszcze na pierwsze strony tabloidów w formie skandalu, to dziennikarze zajmujący się rodziną królewską zaczynają zadawać niewygodne pytania. Czy możliwa jest cicha wojna domowa na szczytach monarchii? Czy zobaczymy kolejne symboliczne gesty, na przykład oddanie patronatu, pominięcie w kolejności protokolarnej, czy nawet wycofanie się Anny z udziału w koronacji przyszłego następcy tronu? Publiczność jest podzielona. Starsze pokolenie nadal widzi w Annie ostatnią przedstawicielkę prawdziwej monarchii, podczas gdy młodsi wyborcy częściej utożsamiają się z nowoczesnym wizerunkiem Camilli, Williama i Kate. Sytuacja przypomina powolne przesuwanie się płyt tektonicznych, bez trzęsienia ziemi, ale z widocznymi naprężeniami. Przyszłość bez Elżbiety II, bez busoli? Jedno jest pewne. Śmierć królowej Elżbiety II pozostawiła pustkę nie tylko symboliczną, ale też operacyjną. To ona była arbitrem, mediatorką, gwarantką równowagi między starym a nowym.
Dziś brak tej figury sprawia, że spory, które dawniej rozwiązywano w czterech ścianach z herbatą i spojrzeniem królowej, eskalują do poziomu strukturalnego. Jak mówi były doradca do spraw protokołu dworskiego Sir Harold Trent, Elżbieta II miała władzę, która nie wymagała słów. Jej obecność wystarczała, by zatrzymać każde napięcie. Dziś tego brakuje i to czuć w każdej komnacie pałacu.